Nie żyje ojciec Borysa Szyca. Miał 80 lat. Polski świat teatru pogrążył się w żałobie. W wieku 80 lat zmarł Franciszek Michalak, wybitny artysta teatralny, który przez lata kształtował scenografię polskiego teatru. Był również ojcem Borysa Szyca. Franciszek Michalak to absolwent Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Swoją karierę rozpoczął w Teatrze Dramatycznym w Tarnowie, ale szybko rozszerzył swoje horyzonty. Przez 5 lat, od 1976 roku do 1981 roku, pełnił funkcję dyrektora łódzkiego Teatru Lalek Pinokio. Właśnie w tym czasie na świat przyszedł jego syn, Borys Szyc, który później sam wybrał ścieżkę artystyczną. Franciszek Michalak kontynuował swoją karierę po rozstaniu z matką Borysa, kiedy ich syn miał zaledwie 3 lata. W latach 90. był dyrektorem Teatru Dramatycznego w Elblągu. W swojej karierze stworzył ponad 100 scenografii dla polskich teatrów, przyczyniając się do kształtowania polskiego teatru. Ostatnie lata swojego życia Michalak spędził w Biczycach pod Nowym Sączem, gdzie założył teatr i prowadził własną pracownię malarską. Nie żyje ojciec Borysa Szyca. Franciszek Michalak miał 80 lat. Informację o śmierci artysty podało Chorzów Miasto Kultury na swoim profilu. Chorzów to kolejne ważne miasto na mapie zawodowego życia Franciszka Michalaka, który współpracował z lokalnymi grupami twórczymi i inicjatywami Chorzowskiego Centrum Kultury. Anegdotycznie sam o sobie mówił, że niewiele brakowało, a urodziłby się na deskach scenicznych Teatru Reduta Śląska, którego współzałożycielami byli jego rodzice. Po latach wsparł reaktywację legendarnej chorzowskiej grupy, projektując scenografię i kostiumy do spektaklu Tragedia Prześlicznej Ulianki i Dojrzałego Edmunda, otwierającego na nowo historię Reduty Śląskiej. Wspierał także inne grupy twórcze i inicjatywy Chorzowskiego Centrum Kultury, współpracując między innymi z Lekkim Teatrem Przenośnym, czytamy. Borys Szyc nie odniósł się jeszcze publicznie do śmierci ojca.